Siema, dzisiaj będzie kolejny trzeci. Więc zaczynamy. Czekajcie chwilę. Dobra, jesteśmy. I zaczynamy. Idziemy, kolejny odcinek na świat Steve'a. Tak, zaczynamy. O, dzisiaj spróbujemy znaleźć jakieś materiały. Jakieś takie, co nam się przydadzą. Dobra. Mamy tu łóżko, tak. Teraz sobie przetopmy piasek. O tak. I poczekajmy chwilę, jak nam się przetopi. Okej, już jesteśmy po przetopieniu szkła. Więc teraz postawmy sobie je. Hop, tylko je wyrzuciłam. Oho, dobra. Stawiliśmy i teraz wkraczamy do naszej kopalni, co wkopaliśmy. Bo trochę mi zacina myszka. Dobra. Więc jedziemy tak jak tutaj kopaliśmy, więc teraz kopiemy tam dalej. Może znajdzie się dzisiaj coś takiego mocnego, jakieś materiały ciekawe. Ale jak widzicie, nie wiadomo, czy coś znajdziemy w ogóle w tym odcinku. Ajajaj. Czekaj, o, dobra. Dobra, mamy już crafting. Robimy sobie kilofy. Hop. Czekaj, musimy być... Nie mam przy sobie... A, czy ja ominąłem węgiel na górze? Gdzieś tutaj był ten węgiel. Gdzieś go widziałem. Aha, tutaj. Tak, właśnie mamy fajnie. Teraz. Oho. <clears throat> Więc kopiemy, kopiemy, kopiemy. Dobra, resztę sobie tutaj dokopię. Okej. Gramy. Teraz znowu patyki, no właśnie.
O, gdzieś tyle. I jedziemy kopać dalej. No nic ciekawego na razie nie ma. Ale coś znajdziemy. O, kolejny raz węgiel. Jak miło was widzieć. Węgiel. No fajnie. Tak, ale... Więc jak na razie tutaj nic nie znaleźliśmy. No nie, musi coś być. Aha. Dobra. To będzie trochę krótszy odcinek. <laughs> Jest! I właśnie tak jak mówiliśmy, w drugim odcinku nie znaleźliśmy żelaza, w pierwszym też. Ale w trzecim już znaleźliśmy. Jest. I teraz możemy sobie przetopić to żelazo. O tak. Dobra, idziemy na górę, przepalamy. O. Dobra, bo ja za tym czasie zbiorę to jeszcze ten węgiel i zrobię krótką przerwę. No jak widzicie, już 5 minut minęło. I tak, to już będzie koniec odcinka. Zalajkujcie i subskrybujcie. Więc pa, widzimy się w kolejnym odcinku.